Witajcie widzowie, no dawno tutaj Faceicika nie było na tym kanale i uważam, że to będzie świetny odcinek pilotażowy do serii, którą chciałbym zrobić, czyli wbijanie dziesiątki właśnie na Faceicie. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie, jak to zrobić i mam nadzieję, że troszkę widzowie mi wy też w tym pomożecie, żeby nam ta seria ładnie tutaj szła. Bo o co chodzi, ale to zaraz wam wytłumaczę dokładnie, o co mi chodzi. Niestety nożóweczkę tutaj obskoczymy leciutko.
Ej, kurwa, Barti?
Co tam?
<laughs> No siemano.
<laughs> Siema, siema.
Jakiś odcinek kręcony?
A, no może, może.
Pozdrawiam serdecznie.
Ja również pozdrawiam, również. Ale co? Nice. Nice. No, o co chodzi? No bo chciałbym tą serię zaczynać od trójki. Tylko że problem jest taki. Jeśli zacznę od trójki, będzie spoko, co nie? Ale jest jeden problem, a jest to weryfikacja smurfów. Więc może być taka sytuacja, że jeśli będzie mi zajebiście szło, no i troszkę reportów też dostanę, mogę zostać poproszony o weryfikację dowodem osobistym. No i wtedy nasza seria idzie kaput. Dlatego trzech. Stąd jest właśnie to moje zastanowienie, jak tą serię tutaj poprowadzić. Możemy spróbować jak najbardziej. Mogę wlecieć tutaj z nowym kontem i zaczniemy sobie ładnie od trójeczki, żeby było tak, jak powinno być, czyli od trójki do dziesiątki. Ale boję się o tego smurfa, nie? Boję się o tą weryfikację smurfa, bo wtedy tak naprawdę wszystkie odcinki pójdą w dupę i już gierki nie zagram żadnej na tym koncie. Więc no to jest do przemyślenia, to jest do przemyślenia. Wydaje mi się, że w komentarzach pomożecie mi, jakie rozwiązanie mógłbym tutaj zrobić. No i oczywiście zostawcie suba, zostawcie lajka, a my już przestaniemy trollować, bo by się przydało, co nie? A w międzyczasie chcę was zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, jakim jest PirateSwap. Jest to strona, na której w szybki i łatwy sposób wymienicie swoje skórki na nowe, unikając sporych opłat. Bo serio, są one tutaj bardzo niskie. Oprócz tego strona posiada sporo opcji filtrowania, czy to po typie, bądź kolorze skórek, rzadkości, czasie bana, a nawet konkretnych naklejkach na broni. Używając kodu BARTI otrzymacie 35% bonusu do doładowania, a wymieniając swoje skórki pierwszy raz, dodatkowo otrzymacie bonus za pierwszą transakcję. Przykładowo, wrzucacie skina wartego $100, otrzymujecie dodatkowe $10. Brzmi spoko, co nie? Oprócz tego na stronie macie zadania, za które otrzymujecie balans. A tak naprawdę te zadania wykonujecie po prostu robiąc podstawowe rzeczy na stronie. Przykładowo, konfigurujecie swój adres e-mail, ustawiacie awatar na Steam, dokonujecie pierwszej wymiany, czy konfigurujecie swój trade URL. Są tutaj również konkursy na skiny oraz możliwość sprzedania swoich skórek i otrzymania kasy prosto do ręki. A co najważniejsze, jeśli napotkacie jakiś problem, to macie dostępny 24/7 support, który z pewnością wam pomoże. Pamiętajcie o kodzie BARTI. Dziękuję PirateSwap za bycie partnerem mojego kanału, a my wróćmy do odcinka.
Dobra, jak na B.
Dobra.
Problem.
Zebraliśmy 40 w dwóch i 79 w czterech. Gość w ogóle 4K zrobił. Blisko był do wygranej tej rundy. Statystyk jakichś jak najlepszych nie mamy. W ogóle też dla waszej informacji, aktualnie znajdujemy się na 9., 10. rankingach. No znajduje się dosyć, dosyć wysoko tutaj już na tym Faceitku. Stąd dla mnie, no mówię, sytuacja, gdzie miałbym na tym koncie cisnąć dziesiątki, no to pewnie zamknęlibyśmy to w jeden miesiąc. A nie chciałbym tej serii tak szybko zamykać. Troszkę byśmy mogli więcej pograć tych Faceitków, bardziej przycisnąć. No ale to mówię, może wy znajdziecie jakieś lepsze rozwiązanie na to. Komentarze zostawiam wam. Kurde. Nice, good job. Chciałem wygrać tutaj, fajnie ugrać tą rundę, ale nie udało się. No i staty 3-3, nie? I to są właśnie te staty, kurczę, nieciekawe, bo chciałem tu pokazać coś więcej, a nie po prostu wywalać się i ginąć frag za frag. Może coś jeszcze tutaj się odpalimy, może coś się odpalimy. Po stronie Tero może nam tutaj lepiej pójdzie trochę. No zobaczymy, zobaczymy. Podjedziemy sobie może mida.
Czujesz to? Czy nie?
Mid jeden. Ale zrywamy teraz. No ja niepotrzebnie troszkę przeraszowałem. Niestety spray nie był tutaj moją mocną stroną. Ale jestem zły na siebie, że to tak skopałem. No troszkę tutaj przyraczyłem przy pierwszym fragu. Chciałem one tapka walnąć, takie dwa tapki szybkie. Okej, no odbijają, to jest najgorsze. Chyba polecę tutaj Digla, ile mam? 4, 4, 4, 450. No Digl będzie tu spoko, uważam. Digl będzie tu spoko. Very low. Dobrze.
Something wrong.
Kurwa. Jak ja spierdoliłem to po całości.
Co ty się tam zjebałeś?
Weź nic kurwa nie mów.
Ja myślałem, że to enemy.
Kurwa, nie trafiłem w drabinę. Dwóch mid, nie wiem, czy jakoś tam poobijałem.
O kurwa. Parę popierdoli. Fajna runda poszła, była całkiem ciekawa. Ale zdecydowanie za wolno to było zagrane. Ewidentnie tempo większe powinno być.
Probably it's like
To B, to B.
2B.
Oj, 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 oj. No nie ciekawie, nie ciekawie. Jeszcze jedno eko i wtedy mamy na ostatnim.
Yeah. Nice together.
Nice.
He
Low HP, low HP.
1 HP.
Oj, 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 oj. No side. Planting. Good job.
Nice.
No dobra, powiem wam tak, widzowie. 8-4 prawdopodobnie zakończymy pierwszą połowę. I zajebiście. O, 11-9 staty.
Guys, I need to smoke.
You need to what?
I need to smoke. One smoke drop.
Smoke cigarette or just smoke nade?
No, just smoke, man. Smoke, mate.
Ah!
Someone drop here.
Yeah, I can. Let's go round. One. I check long, I check.
One.
Long
In smoke, in smoke. Nice. Dobra, poszła to runda ładnie. Ogólnie ta gierka idzie całkiem spoko, no jakby.
Let's go short. Short one.
O, 12?
Short.
O. Tu spawn.
Cut
Oj, oj, oj. Set, set, set. Offside. Kurczę, szkoda, że ta runda nie poszła tak fajnie. Behind. Kurwa, po co ja gadam? Ale ja to spierdoliłem teraz, kurwa, zabił tego fraga. Ja pierdolę. Za bardzo chcemy puszować, nie mając za bardzo kasy i sposobności tutaj na push. Musimy to troszkę zdefaultować, na spokojnie zagrać. Staram się powyciągać coś na midzie. Skopiłem celownik.
Ale ja spierdoliłem, znowu, no nie wiem. Ta pozycja to jest dla mnie taki off angle, że ja nie jestem w stanie nawet headshota zajebać tam. Nie mam pomysłu na grę aktualnie. Muszę się poważnie kurwa zastanowić, co ja chcę robić w tej grze. Mogę niby patrzeć plecy w trakcie, kiedy podchodzą, ale to jest wasting trochę czasu. Kaszana jest strasznie po tej stronie. Ogólnie Vertigo, nawet nie mieliśmy wyboru mapy, graliśmy od razu Vertigo. Dosłownie, zresztą pewnie wiecie, jeśli mnie trochę oglądacie. Moja opinia na temat Vertigo to jest taka, że to jest mapa gówno. Niestety, taka jest moja opinia, jest tu strasznie ciężko. No spróbujemy, spróbujemy. Aha. Nice. Nice, good job.
Kurwa nie
Zamykam. Ale jest paruwa niezła, nie? No nie jestem w stanie nikogo zabić, kurwa. No jest to dla mnie takie smutne. Widać, że no nie grało się aż tyle faceitów. Kurwa. Ale tu skurwiłem się zaraz, no.
Dobrze było.
Dobra, to jest jeszcze do wygrania, nie?
Musisz pakę podnieść.
Wiem, czekaj.
Weź po prostu. A masz open, no. Wait, purple, wait. Wait, wait. Dzięki za grę, chłopaki.
GG, dzięki za gierkę. Dobra, ej, mimo przeciwności losu udało nam się wygrać Faceita. Moje statystyki, niestety, KD ratio poniżej jedynki. Nie udało się tutaj fajnie wyjść, ale tak czy siak uważam, że zagraliśmy w porządku, jak na mniejsze gdzieś tam przygotowanie i dosyć duży odstęp od Faceitów. Szczególnie na takim poziomie 9, 10 to te Faceity się różnią między na przykład taką czwórką, piątką, szóstką, a nawet zwykłymi premierkami. Uważam, że było ok. Nie zagrałem najlepiej, ale zagrałem na tyle, żebyśmy na spokojnie byli w stanie tą gierkę wygrać. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie, tak jak wspominałem na początku filmu, w komentarzach odnośnie jak to robimy. No i co, mam nadzieję, że niedługo seria z Faceitów wam się spodoba. Cześć!